Dzień dobry Państwu. Znowu przychodzę do Państwa w bardzo, w moim odczuciu, bardzo ważnym tematem. Dlaczego? Dlatego, że sama kiedyś się z, ni- z nim zmierzyłam, z tym problemem, a także dlatego, że spotykam teraz wiele osób, które też nie mogą sobie z tym poradzić. O co chodzi, zaraz wyłuszczę, ale najpierw jeszcze osobom, które po raz pierwszy słuchają mojej wypowiedzi, przedstawię się. Nazywam się Ewa Bagińska, jestem terapeutą wisceralnym, dietetykiem klinicznym, psychodietetykiem, naturoterapeutą. Uczyłam się na Akademii Psychobiologii, ale również bardzo dużo wiedzy czerpię z wykładów doktor Luby Wilczkiewicz, która jest nie tylko lekarzem z wykształcenia, ale również naturoterapeutą z wykształcenia, również osteopatą, również zna medycynę chińską. Dzięki właśnie takiemu holistycznemu podejściu do zdrowia, zarówno doktor Luby Wilczkiewicz, jak i mojemu osobistemu, można łączyć w swojej wyobraźni różne dziedziny wiedzy i przekładać to po prostu na praktykę. Dlaczego mówię o praktyce? Dlatego, że dzisiaj spotykamy tak wiele informacji, które no, często wydaje się, że odpowiadają na nasze potrzeby, na nasze problemy, ale jak się okazuje, niestety bywają one ze sobą sprzeczne. Dlatego też ja mam takie podejście, że więcej do mnie mówi doświadczenie, niźli mędrca, szkiełko i oko. I choć oczywiście sięgam po wiedzę i to bardzo mądrych lekarzy, lekarzy, którzy po, posiadają duże doświadczenie, ale również przepuszczam to przez pryzmat doświadczenia nie tylko swojego, ale również różnych swoich podopiecznych. Dzisiaj będę mówiła na temat stawów. Temat stawów dla mnie jest niezwykle bliski, dlatego że jakieś dwadzieścia pięć trzydzieści lat temu miałam problem naprawdę prawie ze wszystkimi stawami. I to był problem tak ogromny, że nie mogłam ani stać, ani siedzieć, ani leżeć, ani chodzić, ani poruszać się samochodem, bo zawsze to wywoływało ogromny ból. I drogą doświadczenia, próbując znaleźć rozwiązanie, przede wszystkim Na zasadzie logiki pomyślałam o tym, że trzeba zmienić sposób jedzenia. I faktycznie okazało się, że właśnie to był strzał w dziesiątkę. Dzisiaj Państwu chciałabym przedstawić informacje i to informacje, które są w pełni potwierdzone przez badania naukowe, o których między innymi mówi doktor Krzysztof Michalak. I czego to dotyczy? Nazywa się ten proces glikozylacją nieenzymatyczną białka. Na czym polega? Polega to na tym, że na różne białka ma wpływ podróżująca w naszym krwioobiegu glukoza. Glukoza, która no, dokonuje takiego wpływu destrukcyjnego właśnie na te białka. Przy czym słowo nieenzymatyczna oznacza, że takie procesy zachodzą niezależnie od funkcjonujących przyspieszaczy. Przyspieszaczem tutaj są enzymy i one nie są potrzebne do tej, do tego procesu. Co ten proces powoduje? Ten proces powoduje niestety, że białko, które z natury rzeczy powinno mieć różne właściwości, przestaje je posiadać i może to wpływać w kontekście naszych stawów przede wszystkim na zmniejszenie takiej sprężystości tkanki chrzęstnej, bo właśnie tkanka chrzęstna, nasze kości zawierają kolagen, a kolagen jest takim właśnie białkiem, które odnawia się bardzo powoli, bo w przypadku białek, które bardzo szybko się odnawiają, tkanek, które zawierają właśnie komórki szybko odnawialne, proces glikozylacji nieenzymatycznej nie jest niebezpieczny, dlatego że następuje szybka wymiana. A w przypadku takich białek, które, których żywotność jest o wiele dłuższa, jak właśnie kolagen na przykład, niestety ten proces zachodzi i nie ma szybkiej wymiany białek w kolagenie. I co to powoduje? Jeżeli dołożymy do tego świadomość tego, co dzieje się w naszym organizmie, to znaczy Trzeba, trzeba pojąć to, że nasz organizm to jest całość, tak? Tutaj no, kłania się ta medycyna komplementarna, czyli holistyczne podejście do całego organizmu. Żeby zrozumieć, jak funkcjonują nasze stawy biodrowe, kolanowe i propagujące się poniżej, występujące poniżej, trzeba uświadomić sobie, że to, to wszystko, co jest w naszym organizmie, nie funkcjonuje sobie tak w próżni. Jedno od drugiego zależy, jedno na, do drugiego jest przymocowane. I tak na przykład, żeby dobrze funkcjonowały nasze stawy, to takie mięśnie jak miror i major, które są zaczepione na szóstym kręgu piersiowym, muszą po prostu być w dobrym położeniu. Jeżeli my w wyniku stresu na przykład i w wyniku tego, że no niestety nasz sposób żywienia jest nieodpowiedni i mamy nadmiar zgromadzonej tkanki tłuszczowej w obrębie jamy brzusznej, w takim układzie no niestety jest tak, że te wszystkie organy nie funkcjonują, nie ślizgają się odpowiednio, bo na przykład organami, które muszą się ślizgać, są nasze nerki i one właśnie ślizgają się po tych dwóch mięśniach, miror i major. I jeżeli w wyniku na przykład stresu zdarzy się to w momencie, gdy nerki są w górnym położeniu, one zatrzymają się, nie będą w stanie wrócić do położenia odpowiedniego, bo wraz z, z przeponą też po, podnoszone są również nasze jelita. To wszystko jest po prostu w ruchu, a w momencie, gdy następuje jakiś konkretny stres, to następuje też zablokowanie w górnej po- pozycji tych organów. Efekt jest taki, że w zależności od tego, czy to miror, czy to major, który z tych mięśni się zablokuje w jakim położeniu, to jeżeli zablokuje się po prawej stronie, niejako skróci się wtedy ten mięsień, spowoduje problemy po lewej stronie. Jeżeli lewa strona, czyli zarówno staw biodrowy, staw, staw kolanowy są w ten sposób inaczej ułożone, bo miednica w wyniku tego zatrzymania po prawej stronie po prostu będzie już miała inne położenie.
I do tego dołożymy to, że w organizmie y, działa ta glikozylacja nieenzymatyczna białek w wyniku spożywania zbyt dużej ilości cukru y, i węglo, wysokowęglowodanową dietą. I jeżeli dołożymy do tego, że tego typu sposób jedzenia jest wyjątkowo prozapalnym, a podwyższenie temperatury zawsze wpływa na przyspieszenie tej nieenzymatycznej reakcji na białka, to tak, wyobraźmy sobie właśnie nieodpowiednie położenie stawów, glikozylacja dołożona i to powoduje, że białka kolagenu zamiast być sprężyste i radzić sobie przy ruchu, również jest to związane z kaletką maziową, z wytwarzaniem mazi. Przy ruchu nieodpowiednim stawu, który jest źle ustawiony i zawiera te no, niejako stwardniałe białka, tak pokrótce rzecz ujmując, to powoduje, że kolagen musi się ścierać. I on się ściera, powodując wcześniej czy później ból. I idziemy do terapeuty, który podejmuje różnego rodzaju działania fizykalne. Idziemy do lekarza, który daje nam różne chemiczne środki, najczęściej przeciwbólowe. No, w końcu wybieramy się do ortopedy, który będzie robił operację. Ale wciąż nie dotykamy podstawowej przyczyny, czyli nadmiaru cukru w naszym organizmie, czyli również poprawie położenia zarówno naszych nerek, jak i rozluźnienia w jamie brzusznej dzięki utracie tkanki tłuszczowej, również dzięki specyficznym osteopatycznym działaniom, bo osteopatia tym się właśnie zajmuje, wyprowadzeniem organizmu z tego nieprawidłowego stanu. I jeśli przede wszystkim nie zmienimy sposobu jedzenia, niestety starzejąca się bardzo szybko tkanka kolagenowa w wyniku glikozylacji nieenzymatycznej nie pozwoli nam żyć bez bólu. I zrozumienie tego, jak bardzo ważne jest przede wszystkim to, co jemy, no, leży u podstawy rozwiązania problemu. I tutaj widzę z doświadczenia swojego własnego przeogromne znaczenie soku z jęczmienia i to najwyższej jakości, który nie zawiera toksyn i feoforbidów, i również chlorelli pyrenoidosa, która nie zawiera, co najważniejsze, metali ciężkich i toksyn, i te produkty muszą być badane w, i to w odniesieniu do każdej, ale dokładnie do każdej partii produktów, a jest możliwe znalezienie takich, to po prostu właśnie ta zielona żywność przyniosła również i w moim życiu kapitalne rozwiązanie problemu bólu stawów. Co ważne, zmieniłam sposób jedzenia, oczywiście na niskowęglowodanowy. Zielona żywność przyniosła wsparcie w tworzeniu tych zmian, a także przyniosła wsparcie w tym sensie, że działa nie tylko przeciwstarzeniowo, ale również działa przeciwzapalnie, co obniża temperaturę. Pomaga też przede wszystkim w zmianie właśnie takich preferencji kulinarnych. Mogę podsumować tą wypowiedź swoim doświadczeniem teraz, mimo że przez wiele lat wcześniej bardzo cierpiałam z powodu bólów prawie wszystkich stawów. Tak jak mówiłam na początku, teraz chodzę, siedzę, ćwiczę, jeżdżę samochodem jako kierowca bez bólu, mimo że dawniej nie byłam w stanie utrzymać nogą pedału gazu dłużej niż piętnaście minut. Teraz mogę przejechać całą Polskę bez bólu. Więc mili Państwo, bez zmiany sposobu jedzenia, bez wprowadzenia takiego cudownego, komplementarnego, podkreślam, komplementarnego wspomagania poprzez zieloną żywność i to naturalną, która zawiera cały kompleks witamin, mikroelementów, enzymów i białek, czyli substancje, które dzięki właśnie takiemu składowi mogą trafić do wszystkich naszych komórek i pomóc nam w odbudowaniu również kolagenu. Po prostu to wszystko świadczy o tym, że tak to naprawdę działa. Także, mili Państwo, jeżeli ktoś z Was cierpi z powodu bólu stawów i bardzo mocno szuka rozwiązania, zapraszam do kontaktu ze mną na maila zielone zdrowie Ewy małpa gmail kropka com. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia w następnym filmie.